Vuković. Vuković w kierunku Korzyma, Bruma. Maciej Korzym spokojnie opanował piłkę. Edi, lewa noga i gol! Fenomenalna bramka Ediego Andradiny i Korona doprowadza do wyrównania.
No, nie zanosiło się na to, że Korona strzeli bramkę wyrównującą. Wszystko wskazywało, że to Arka strzeli kolejną bramkę, ale warto tą akcję prześledzić od początku. Zagranie Vukovicia, świetne zachowanie tutaj Korzyma, naciskany przez Brumę, chwalonego przez nas. No i najgorzej dla Arki być jak mogło, że koło Korzyma właśnie, to jest świetne to podanie Vukovicia.
Bomba!
Ja widziałem, jak zbiegał z lewej strony do środka Korzym na podanie właśnie prostopadłe. No akurat świetne zachowanie również Korzyma, który utrzymał się przy piłce, ale zagrał do partnera do lepszej nogi. Nie zagrał mu do prawej nogi, tylko zagrał do lewej i też duża zasługa jego przy tej bramce.
Nie uwierzysz mi, ale kiedy Arka sobie te sytuacje bramkowe stwarzała i nie wykorzystywała, to mi się coś do głowy tak nasunęło.
Mówię, że tak, niewykorzystane sytuacje. No, może Korona się przebudzi.